Dzień dobry, witam Państwa, mecenas Dobra Porada, czy Michał Kralewski, radca prawny. Dzisiaj odpowiemy na kolejne pytanie naszego klienta. Oto jego treść. Zastanawiam się nad wydziedziczeniem jednego z moich bliskich krewnych. W jaki sposób powinienem to zrobić, aby wydziedziczenie było skuteczne? <clears throat> Zacznijmy od tego, że <clears throat> wydziedziczyć można tylko w testamencie, stąd też jeżeli planujemy wydziedziczenie, powinniśmy sporządzić testament. Tutaj na szczęście wydziedziczenie nie wymaga formy aktu notarialnego, możemy sporządzić także testament w zwykłej formie pisemnej. Pamiętajmy tylko, żeby w takim testamencie oczywiście zawrzeć stosowne informacje, o których powiem za chwilę. W tym miejscu chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że owy testament nie musi zawierać innych klauzul, innych postanowień poza samym wydziedziczeniem. Czyli mamy do wyboru. Możemy w testamencie zawrzeć klauzulę dotyczącą wydziedziczenia plus jeszcze inne reguły dotyczące przekazania spadku po naszej śmierci, a możemy się ograniczyć tylko i wyłącznie do samej klauzuli wydziedziczenia. Także o tym warto pamiętać, że testament może ograniczać się tylko i wyłącznie do klauzuli wydziedziczenia, nie ma konieczności zawierania w nim dodatkowych klauzul. Będzie to oznaczało, że poza owym wydziedziczeniem inne <clears throat> skutki testamentu nie nastąpią, a zatem co do zasady dojdzie do dziedziczenia ustawowego, oczywiście z pominięciem owej osoby wydziedziczonej. Z uwagi na to, że wydziedziczenie niesie ze sobą bardzo znaczące skutki prawne, nie jest łatwo od osoby wydziedziczyć. Ustawa, czyli kodeks cywilny, przewiduje kilka przesłanek, których ziszczenie się umożliwia wydziedziczenie danego spadkobiercy. Wystarczające jest przy tym, aby ziszczyła się tylko jedna z nich. Pierwszą jest postępowanie uporczywie w sposób sprzeczny z zasadami współżycia społecznego, czyli w sposób niegodziwy, nieuczciwy, wbrew dobrym obyczajom, przyjętym regułom, nie tylko w rodzinie, ale także w społeczeństwie. A więc osoba nieuczciwa, nie kierująca się uczciwością, sprawiedliwością, osoba, która narusza elementarne zasady współżycia w ramach danej społeczności, czy to rodzinnej, czy lokalnej, no może tutaj spotkać się z klauzulą wydziedziczenia w testamencie. Pozostałe klauzule dotyczą już bezpośrednio osoby spadkodawcy, czyli osoby, która sporządza testament i wydziedzicza. Pierwsze to dopuszczenie się względem owego spadkodawcy przez osobę wydziedziczaną umyślnego przestępstwa przeciwko życiu, zdrowiu, wolności albo rażącej obrazy czci. Czyli na przykład jeżeli taki spadkobierca oczywiście umyślnie spowoduje krzywdę moralną, bądź też fizyczną, na przykład pobije daną osobę, czy wręcz doprowadzi do jej zgonu, albo na przykład będzie ograniczał jej możliwość wychodzenia z domu, będzie jej jakby opiekunem, weźmie spadkodawcę do siebie, do domu, żeby się opiekować, ale na przykład będzie go w tym domu zamykał, nie będzie pozwalał mu wychodzić, kontaktować się z innymi, będzie w jakiś sposób nakłaniał go do przekonania, czy będzie chciał go przekonać, żeby sporządził testament określonej treści, czy też na przykład publicznie Będzie mu ubliżał, będzie go obrażał, znieważał, czy też doprowadzał się innych czynów, które w opinii publicznej po prostu daną osobę mogą znieważać, czy też godzić w jego dobre imię. Więc tego typu zachowania również wypełnią tą przesłankę wydziedziczenia. Ostatnia z przesłanek to kwestia niewykonywania obowiązków rodzinnych, to nie jednokrotnego, ale uporczywego, czyli wielokrotnego niewykonywania obowiązków rodzinnych względem spadkodawcy. Chodzi tu oczywiście <clears throat> nie tylko o obowiązki alimentacyjne, czyli na przykład pomoc finansowa w potrzebie, zapewnienie opieki. Bo pamiętajmy, że obowiązek alimentacyjny na przykład dzieci względem rodziców, no to nie tylko kwestie finansowe, ale także kwestie zapewnienia opieki, pomocy wtedy, kiedy ta pomoc jest niezbędna. Czyli również te czynności niezwiązane bezpośrednio z łożeniem na daną osobę, ale taka pomoc właśnie w potrzebie osobie starszej, na przykład zawożenie ją do lekarza, odwiedzanie, wysyłanie życzeń świątecznych. Czyli jeżeli taki spadkobierca na przykład zerwie kontakt ze swoim rodzicem, nie będzie się nim interesował, zwłaszcza jeżeli ta osoba będzie prosić o pomoc, no to już mamy takie kwalifikowaną przesłankę do wydziedziczenia, kiedy mamy ze strony rodzica prośbę o pomoc, na przykład w chorobie prośbę o zaopiekowanie się też, czy też na przykład pomoc finansową w jakimś zakresie, zakup leków, zakup <clears throat> opału na zimę i tak dalej. I u spadkobierca te kwestie lekceważy, albo wręcz <clears throat> nawet już bez tego typu próśb całkowicie zrywa kontakt ze swoim rodzicem, nie interesuje się nim, jak już powiem, nie dzwoni, nie składa życzeń, nie wysyła kartek świątecznych. W tego typu przypadkach można mówić o tym uporczywym niewykonywaniu obowiązków rodzinnych. Tego typu przypadki, oczywiście, jak już mówiłem, uprawniają nas do zastosowania klauzuli wydziedziczenia. Pamiętajmy tylko, że oczywiście jeżeli w testamencie wpisujemy taką klauzulę wydziedziczenia, musimy ją oczywiście uzasadnić, czyli najlepiej wskazać się co najmniej jedno, a im więcej tak naprawdę tym lepiej przypadków, kiedy doszło właśnie do takiego naruszenia owych przesłanek, żeby <clears throat> spadkobierca później nie mógł łatwo owej klauzuli wydziedziczenia obalić. Pamiętajmy bowiem, że testament może być podważany, ta klauzula wydziedziczenia <clears throat> również może być kwestionowana przez spadkobiercę i można właśnie wykazywać, że wydziedziczenie jest nieskuteczne czy wręcz nieważne, bo żadna z tych przesłanek wskazanych w treści testamentu nie zaistniała, a podane okoliczności są fałszywe. Więc pamiętajmy o tym, że jeżeli już decydujemy się na wydziedziczenie danej osoby, żeby precyzyjnie opisać w testamencie przyczyny tego wydziedziczenia. Oczywiście nie ma co zmyślać i fantazjować, bo jak już mówiłem, spadkobierca ma możliwość obalenia tej klauzuli dalej w postępowaniu, na przykład o stwierdzenie nabycia spadku, czy też ewentualnie o zachowek, w zależności od tego, jak został skonstruowany testament. Czy testament wskazuje inne osoby spoza grona rodziny jako spadkobierców, czy też ogranicza się do klauzuli wydziedziczenia.
Reasumując, wydziedziczenie w prawie polskim jest możliwe, niemniej wymaga spełnienia przynajmniej jednej z tych przesłanek, które dzisiaj Państwu powiedziałem. W testamencie musimy wykazać tą przesłankę, udowodnić, wskazać przykłady, w których doszło do jej naruszenia. Spadkobierca oczywiście będzie miał możliwość kwestionowania ważności takiego wydziedziczenia, a więc pamiętajmy, zadbajmy o to, żeby ta klauzula odpowiadała prawdzie i jakby, mówiąc kolokwialnie, obroniła się w sądzie. Zwrócę jeszcze Państwu na koniec uwagę na jedną istotną rzecz, mianowicie co się stanie z takim wydziedziczeniem. Jeżeli oczywiście ono nie zostanie obalone, to ma taki skutek, że ta osoba wydziedziczona traktowana jest, jakby nie dożyła dnia otwarcia spadku, czyli umarła przed spadkodawcą. W takim przypadku, jeżeli taka osoba ma na przykład dzieci, no to ta klauzula wydziedziczenia już nie będzie obejmowała owych dzieci, one zostaną dopuszczone do dziedziczenia. Więc pamiętajmy, że wydziedziczenie tyczy się jednej konkretnej osoby, tej wskazanej w treści klauzuli. Jeżeli ta osoba posiada swoich spadkobierców, no to oni będą mogli dochodzić spadku, również zostaną dopuszczeni do dziedziczenia właśnie w miejsce tej osoby wydziedziczonej, a w przypadku, kiedy w testamencie zmieniliśmy reguły dziedziczenia, te osoby będą uprawnione do dochodzenia zachowku. No to jest <clears throat> istotne, zwłaszcza kiedy osoba, którą wydziedziczamy, ma niepełnoletnie dzieci. No i pamiętajmy, że dziecko oraz osoba trwale niezdolna do pracy może dochodzić zachowku w wyższej wysokości, w wysokości 2/3 udziału spadkowego, który przypadałby takiej osobie, gdyby nie sporządzono testamentu. Więc paradoksalnie, jeżeli wydziedziczymy na przykład nasze dorosłe dziecko, które ma swoje niepełnoletnie dzieci, no to zachowek dla tych niepełnoletnich dzieci będzie wyższy niż zachowek, który mógłby otrzymać ów wydziedziczony, czy to syn, czy też córka. Więc pamiętajmy też o tym, że takie wydziedziczenie działa tylko względem jednej konkretnej osoby. Oczywiście nie ma przeszkód, żeby w testamencie wydziedziczyć więcej niż jedną osobę, ale pamiętajmy o owych przesłankach, musimy wykazać spełnienie takich przesłanek i dopiero wtedy ta klauzula wydziedziczenia może być skuteczna. Dziękuję Państwu za uwagę. Oczywiście zapraszam do obejrzenia innych filmów poświęconych prawu spadkowemu. Znajdą Państwo filmy na temat zachowku, reguł dziedziczenia, innych kwestii związanych ze spadkobraniem. Oczywiście zapraszam również do subskrypcji naszego kanału. Staramy się publikować nowe filmy, także warto zasubskrybować i być na bieżąco z naszymi nowościami, które umieszczamy na kanale. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.